Jest to bardzo takie emocjonalne, no coś ciepłego, coś jakby tu przechodzi, wiesz, prawie jak, wiesz, już z tą brzozą, wiesz, o, nie wiem, może tak, może tak. Takiego, wiesz, odpoczął, o.
Musisz to z ręki, to tak, takie reporterskie bardziej.
No dobra, będę trzymał, no.
Tak.
Jest ręka, jest całe uczucie.
Ręka wyżej, widziałeś, tylko kadr jest wyżej, tak.
Mhm.
Proszę.
Gramy, znaczy się.
Na pozycję i od razu dokręcimy, mimo że jest
Tak, no to nie.
Poszło.
Akcja. Trzymamy tak. Pozwolił też na scenie. Jeszcze.
Dobrze, spadamy na zewnątrz.
Wyżej, wyżej. Nie, no tak, żebym widział. Ja ostrość muszę ustawić.
Blenda będzie potrzebna też.
Czekaj chwilę. Poszło.
Akcja, akcja. Trzymaj, trzymaj. A to raczej powoli, tak? I trzymaj to powoli. Z tego od wody, a skończymy na grobie.
Całościowo z samego rogu.
O 16 są gotowi.
Jeżeli nie wchodzi na tym.
Dobrze, to zrobimy z nimi najpierw.
Kamera.
Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt. Och, Herr Gombrowicz, kennen Sie Marlena Dietrich nicht?
Do you speak English?
Bliżej kamery, jeszcze bliżej.
Do you speak English?
Jeszcze bliżej kamery.
Do you speak English?
Jeszcze i teraz
You don't know?
you don't speak English.
You don't speak English?
Zatrzymamy.
Akcja. Stop.
No jak sobie to wyobrażasz? Ale
Akcja.
chcę przypomnieć, że udawałeś, że nie chcesz, a wiedziałeś, że chcesz. I cały, chodzi o to, żeby wydobyć tą twoją minę, kiedy udajesz, że nie chcesz, a kiedy chcesz. Tak, no bo ten cały dowcip na tym polega, żeby to tak wyglądało.
Maciek, rozmawiasz z Iwoną.
Właśnie. To było, wiesz, kochanie, słuchaj, sama nie wiedziałaś, czego w tym momencie chciałaś, no.
Cofnij rękę, cofnij. Zabierz rękę. Przemachaj, machaj.
No oczywiście, no, bo taka była prawda, no. I w związku z powyższym nie ma co dyskutować, czy ty chciałaś, czy ty nie chciałaś, bo taka była prawda. Panie pozwolisz, że zjem.
On siada, ty wstajesz, mówisz o dyskusji króciutko i wtedy dopiero wchodzimy na tę sytuację, którą Wojtek Ziemiański poprowadzi.
Traweczka.
Panią?
I wtedy już idziemy za Wojtkiem.
Siada, wstaje Gombrowicz, trzymasz Gombrowicza i robisz głupie miny te wszystkie, które robi Gombrowicz.
I za nim idziemy. Dokładnie.
Zbliżenia. To Gombrowicz wstaje.
Jak siada Alek, to rozszerzasz do dwóch, tak, ale dwójkowo.
Siada Alek, wstaje Tak, dwójka, dwójka. I potem jak staje, jak już Alek siada, jak Alek już siądzie, Gombrowicz, podchodzisz do Gombrowicza. Do pół zbliżenia.
I jego prowadzi.
I do pół zbliżenia.
Razem z tym? Nie. W drugą stronę go wezmę.
Nie, wiadomo.
I tak na przykład, proszę Państwa, otwartość horyzontów myślowych. Pamięć! Pamięć, proszę Państwa, pamięć. A teraz, proszę Państwa, zupełnie inny przykład.
Ty masz ładny charakter, Krysta, nie? No pięknie. Proszę bardzo. A tutaj? Łe, no tutaj jest bardzo zajebiście. Słuchajcie, to jest tak. James Bond zostaje pamięci przez taką piękną kobietę. O, to jest bardzo ładne. Proszę Państwa, nasza koleżanka zrobiła takie wypracowanie. Przychodzi aktorka do lekarza. Lekarz ją bada i mówi, o, ho, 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 sprawa jest poważna. Gra pani w płucach. A co, już jest obsada?
Przysłona Szymek. Przysłona Szymek.
Oj, sorry.
A teraz robimy tak, jednak poproszę cię, żebyś mocniej mówiła, wyraźnie, głośniej. Znaczy,
Musimy włączyć. Tak, dokładnie. I może być więcej okna, nawet te schody mogą być po prawej stronie.
Teraz jest więcej okna, przedtem było bez okna.
Dobra. Kamera.
Poszło.
Akcja.
Aj.
Teraz jeszcze ten budynek, póki nie jest taki wywalony słońcem. Oprzyj się, oprzyj się.
Sam?
No.
Sam?
Tak, tak. Budynek, taki panorama góry dół, od tych, zrób do góry, od tych falbanek, nie? Z tych przedostatnich kondygnacja.
Ale przestawiliśmy to, żeby w tym prawym tym nie było tyłka.
Przestawiliśmy kamerę.
No bo teraz nie ma.
Nie, nie. Nie, nie, wiesz, zobacz.
To tak ma być? Tak jest, dobra.
Wszystko w lewo.
Jestem ślepy.
Musisz tak do połowy, to wtedy ostrość nastawi. To chcesz przyjść?
Zrobiłeś jakiś ten taki kontrmontaż?
Tak.
Dawaj, Maciuś.
Cześć, jedziemy.
Wolno, Szemek. Siadaj, proszę. To znaczy wiesz, jak to będzie.
Nie.
Ty będziesz szedł obok samochodu, ja będę jechał, no.
<laughs> No.
Tu nie musicie z nami jechać po cholerę.
No.
No.
Włączona jest cały czas kamera pracuje.
Czy ja?
Moja.
No bo nie, ona była wyłączona.
No to ja nie wiem, no ja... Wojtek.
On jest teraz na...
Ciemno jest, także możesz zagrać, bo będziemy prowadzić.
No to jeszcze jednego zooma, czy nie?
Gdzieś tak powinien tam pójść. Tutaj jest, kurczę, istotne to, że jak on po tym powąchaniu to musi być spojrzenie prosto w kamerę i ta śmierć widoczna w oczach, czyli na detalu.
Panie reżyserze, z której strony ma wejść to drzewo?
Z lewej, z lewej. Niech on z lewej wejdzie.
Przez krzaki te ma się przedzierać?
Z naszej lewej i jego prawej.
Co?
Znaczy jego prawa, nasza lewa. Czyli z lewej strony wejdzie.
Aha, tak, chodzi ci tam, a nie tu.
Tu idzie koło tego drzewa, tu, no.
A nie tu, nie, nie.
Dobrze.
Kamera.
Akcja!
Nowa generacja Gombrowicza.
Będziemy grać akcja. Akcja.
I ziemia, ziemia.
Ziemia, jemy ziemię. Jemy ziemię, jemy ziemię.
Jemy ziemię, no to a ruchy filmowe to co? To już cię nie widzę, widzę cię w kontrze. Uważajcie, bo was rozstrzelają tam, jak będziecie tak blisko chodzić. No. Ja Maciek, ty mi zdjęcia zrób.
Z lornetką, z lornetką, tak, z lornetką też, z lornetką i bez.
Albo tu na ten, o tu widzisz, ten może być, bo ten jest tutaj, nie? Ten jest, no może być tutaj na ten.
Z lornetką to powinien patrzeć na pas.
Tam te dźwigi są, no trudno.
Nie tylko. Na Polskę, szukasz Polski, tam jest słup.
Nie, no to ja tak wytnę, o tak tutaj,
Dobrze.
Ale
bo...
Nie upuść, błagam. Odpowiadam za nią głową.
Dziachę, a...
no zrób jakoś tak na to ewentualnie.
Zabytek.
No, po której on stronie?
Nie, chciałem zażartować, ale z tego nie można żartować.
Niutko. Tak jest.
Kawałek naprzeciwko?
No. Nie, na tym, po tej samej stronie.
Bo naprzeciwko też na kawałek. No dobrze, czyli te hotelowe.
Cukiernia, o cukierni mówisz?
No, no.
Tam gdzie byliśmy. No tak, ona taka może być.
Od 9:00 jest czynna chyba
Ale teraz zobacz.
Jutro wcześniej będziecie.
Okay, Vorsicht! Der Cookie, der Hi, Coco.
Jest pozytywna atmosfera, mówicie, o czym chcecie.
Przesuń się minimalnie, żeby ta z tyłu ta głowa
Nagrywa się śladowo, bo potem wchodzi jego
Proszę bardzo, jesteśmy gotowi.
Sytuacja jest gotowa, tak? Czyli sympatyczna rozmowa na tematy ogólne, na tematy życia, pijecie.
Kawka, kawka, Wojtek, troszkę w tą stronę. Asia minimalnie w prawo, minimalnie. Facet, o tak. Asia w lewo minimalnie.
Swoje lewo.
Swoje lewo.
Tak? Czy swoje prawo?
Nie, w lewo, żebyśmy trochę więcej stolika widzieli. O.
Zatrzymujesz i wyjmujesz pieniądze i płacisz. Masz pieniądze?
Ale nie ma.
Nie masz pieniędzy.
A przecież to nie mogą być takie pieniądze.
Mogą być. To przecież to jest dobre. I trzecie ze środka, żeby on wchodził z nim przeprowadzenie tego. Ja się nie pytam, może do czegoś tam użył jako zapis pewien tego miejsca. Potem tak jak ty mówiłeś, że może górę jakąś, nie wiem, coś tu pokombinować, żeby to... Ja nie wiem, jak to użyję, bo nie mogę oczywiście z aulą tego robić, ale bym chciał to użyć jakoś. Nie, związać tego się za bardzo nie da z tamtym. Ja bym to traktował jako osobne miejsce, na razie bez publiczności. Ja bym to tak, dojścia bym traktował jak do tamtej sceny. Ale tu w środku traktowałbym, że to jest inne spotkanie, bo tam on o dwóch spotkaniach mówi, czyli niezależnie od tamtego środek robił.
Nie, trzeba było tutaj przyjść. Tu, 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 tu. Gdzie jesteś? Tu, tu. O. Nie, to jakbyś, żebyś chciał być przodem, to byś musiał być tu. W telewizorze, do kamery. Tu! O!
A co to ja będę stał?
Nie, zostaw tą biel tak jak była. 3200. Tam myśmy mieli ostro tak na kontrastowo świecone. On jest tutaj, widać te światła takie niebieskawe, nie? To nam nie przeszkadza.
Powiedzcie mi, czy ktoś z Was pamięta, macie mężczyzn a włosy zdjęć tutaj?
Na tyle, że ona Maciek, mówiliśmy, potrzebujemy statyw.
Nie no wiesz, ja tylko... Tak, tam możecie stanąć.
Gombrowicz troszkę w lewo, swoje. O, niżej głowę, Krzysiek. Trochę oszukamy. Wojtek. Ostatnie ujęcie planowo przez twoje plecy.
Ale komu to Ja tego nie słyszałem.
Przesuń się w tą stronę.
Chciałem tylko spytać,
Ostrość, ostrość, Szymek, na oczy, na Krzysia.
Kręcimy?
to chciałem tylko pana spytać, co pan sądzi o Niemcach?
Weź sprawdzaj, dobra.
Pan Polak, którym Niemcy tyle szkód wyrządzili.
Maciek!
Techniczna sprawa z tym wieczorem. Nic z tego nie wyjdzie, bo tak, on wyjeżdża przed Przemek z nim od razu. Monika jest śpiąca, idzie do domu. Tak, zróbmy symbolicznie tutaj że jak będziesz, to wtedy wrócisz, to ja się z wami sam spotkam.
No dobrze, okej, nie ma sprawy, no. Okej, dobra, nie ma sprawy. Nie, nie, na koniec
No pewnie. To tak symbolicznie jakby.
Nie, no dobra, nie ma sprawy.
Okej, jest.
Tu musisz. Tu jakbyś stał, to on na ciebie wychodzi, Wojtek.
No.
Wiesiek, przepraszam, no tak już jesteś Wojtkiem właśnie.
Tak jak Nie lubię tego imienia, możesz od razu tego Wojtka wypierdolić.
Dobra.
Jedziesz, nie przepuszczasz nikogo. Nie, jedziesz, człowieku!
Światło.
Przejmij.
Panie reżyserze.
Dobrze, dobrze.
Wie panowie, pokazywaliście ten mi to wyjście i...
Teraz ja kręcę. Jak wychodzisz, wychodzisz z samochodu, nie?
Tak.
Strasznie szeroko mi się robi między kierowcą a tobą. Na dwóch krawędziach kadru jesteście. Bardziej ukierunkuj się, żeby jakoś na tą...
Proszę bardzo.
Na prawą stronę, że się... Nie?
Minąć drzwi, no.
Tak jakbyś minął drzwi i nie jakby...
Tak, tak. Tak.
Rozumiesz?
No rozumiem, rozumiem.
Darek, tu.
Tyle musi być, no jak obchodzi, no to...
Tu.
W takim układzie tak.
No jak najciaśniej tutaj do bagażnika, ale jednak tyle.
Tu. Proszę tu. I niżej, na wysokość.
Ustawmy to jeszcze raz i nie będzie problemu, po co tyle dyskutować, prawda?
No właśnie. O, dobra. Przemek.
Możemy tę japoneczkę spróbować, możemy.
Przemku.
Czy hinduska?
Dobra, dobra.
I tu też, o, cały czas jest oprawiony.
Aha. Aha, no tak, bo to jest złożone. Dobrze, Maćkę, do Maćka można mówić 100 razy.
W telefonie odezwała się fuga Bacha i Monika mówi, wiesz, ja miałem kiedyś fugę, a ja zapytałem ją, czy teraz już nie ma.
No cześć, Moniczka.
Gdzie mam zatrzymać? Dobra. Nie, to jest dwójka. Chyba mnie... Ja bym w każdym razie zrobił w drugie miejsce. Nie mogłem się powstrzymać. Bardzo przepraszam.
Nie ma problemu.
Mam nadzieję, że nic się nie stało.
Na pewno.
Ale już cofać się trochę bałem, więc...
Słuchajcie, czy ktoś kontroluje, co tu się dzieje, oprócz operatorów, tak? Dobrze.
Odwal się ode mnie z tym wywiadem. Wchodzisz na kamerę, nie wiem czy wiesz, uważaj. Wchodzisz na kamerę.
Naokoło, naokoło. Słuchaj, kopnął cię ktoś w zad?
Główny artysta sobie może rozmawiać ile chce.
Wojtek, kierunek tu teraz, bo my inaczej stoimy z kamerą, nie?
W chwilach słabości.
I po dwóch stronach te krzesełka.
Natomiast przydałoby się coś jeszcze na tą scenografię, na ten sufit, na tą ścianę.
I na szafkę różne rzeczy muszą tam leżeć.
Może na szafkę przestawimy może. Jakieś pierdoły na szafkę.
Na moment.
To strzelają rury, słuchajcie, bo już to przeżyliśmy, ten koszmar.
Mhm.
Zaczął pan zarabiać pieniądze.
Tak, właśnie. Ten rytm, dokładnie.
Nigdy już nie będzie pan żył w takiej nędzy jak w Argentynie.
Wierzysz? I czyli w tym momencie właśnie jest coś takiego, że właśnie zbierasz się sobie, bo jak powiedziałaś nagle tak, zeszłaś to i mówisz i znowu z pewnością Pan tak, i to jest ten moment, ten kiedy tutaj najtrudniej ci to powiedzieć. Tam to tak, szybko, to jest oczywiście, to wierzysz, to jest prawda.
Nie Szymon. Szymon jest, tak?
Szymek, jakby dla mnie to SMS-y wysyłajcie, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Bo ja
Nie, najpierw numer.
603.
jestem poza zasięgiem. A, to weź stabilnie stoi. No raczej tak, o. Nie będziesz siadała na to tego, tylko będziesz siedziała, nie? Pokażmy kadr. Operator gwałci, przepraszam cię, Asiu. Tak ładnie ustawiłem. Nic się nie stało, mam nadzieję. Nie, nic się nie stłukłaś. Ale jest za wysoko, przepraszam cię. Usiądź i nie skacz na tym. Siedzi stabilnie, tylko że nie kiwnie się już do tyłu. A że się buja, no to trudno troszkę, no. Tu operator na kamerze, twarz Szymek, chciałem ci pokazać.
Ogląda.
Nie, nie, nie.
Ja widzę, co jest.
No, albo spróbujmy. Popatrz, on ma twarz, nie?
Tu Maciek nie.
I masz i na muchę, nawet z tą ręką kawałek jego ręki.
I tak jest, no. No przecież ja widzę, no.
No to my zdejmij.
Ale stąd nie, stąd.
Z łóżka.
Nikt mnie nie słucha. Tylko Maciek mnie słucha.
Maciek.
No bo mówię do siebie, mówię.
Maciek.
Maciek, Maciek, nie ruszaj się, Maciek kręci, teraz nie może.
Maciek! Daj mu w łeb tym krzesłem, niech wtedy zrozumie, no.
Czekaj, dam mu w łeb tym krzesłem. Uwaga, Maciek. Uważaj, daję ci w łeb tym krzesłem.
One tam połóż tam na dole grzbietem do nas. Grzbietami do nas. Nie tak, nie tak, grzbietami do nas. Nie, nie, w dół kładziesz przód, o tak.
Poziomo. O. Mhm.
Dokładnie. Czyli z zewnątrz trzeba wyraźnie pokazać, że to jest taki dosyć groźny budynek.
Daj, o. I teraz ja ci to odkręcę.
Ja doskonale wiem.
O, poczekaj, ja tak odkręcę. O, elegancko.
Weźmiesz coś, weźmiesz. Od razu, żeby na rozgrzewek nie iść.
Dokręciliście też ten zacisk, Szymek? Nie masz Szymka.
Rozumiem, moi drodzy, że wszystko, co do tej pory nakręciliśmy, to są tylko zdjęcia próbne oczywiście. Prawdziwej pracy przystąpimy później, po odpowiednim przygotowaniu. Kiedy już wszyscy naprawdę będziemy wiedzieli, co mamy robić. Kiedy praca będzie nie tylko przyjemnością, ale będzie również pracą twórczą i przyjemnością. Przyjemnością do końca.